Cześć, ja jestem piatas pięć, witam was w kolejnym odcinku <clears throat> serii Let's Play Penumbra Overture. Mm, przed chwilą zakończyliśmy... O, muszę wyłączyć światło. Mm, znowu mi się trzeszczy w słuchawkach. Przed chwilą stoczyliśmy niesamowitą walkę z wielkim stworzeniem pełzającym. Jesteśmy w składzie chem-, w chemicznym... No, w składzie chemicznym. Szukamy różnych chemikaliów. Zdaje się, że jest ich siedem, jeśli się nie mylę. O, sześć. Jednak sześć. Dwa mamy. Trzy mamy. Cztery. Nie, nie, myślę, że tu coś jest. No, chociaż... A, wiedziałem. Cztery. Flary. Pięć. Hmm. Sześć. I no to wszystko. Już jednak się lepiej wolę rozejrzeć, bo... Mhm. To wszystko. Też wydaje mi się, że kiedyś jak wziąłem wszystkie elementy, to była taka niebieski, taki, taki ekran się zrobił specyficzny, że wszystko wziąłem już i... E, wołowina. Nieprzydatne. Mm, dobra. Notatki sprawdźmy. Nie, nie, notatki chemika. O, tak, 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 to jest to. Czyli sześć i mamy wszystko. Możemy stąd wyjść. To już patrzyłem. O, co jest? O. Dobra. <laughs> Wracajmy stąd. Lepiej stąd iść. Kiedyś po prostu nie zabrałem wszystkiego, wyszedłem stąd i już nie mogłem wrócić. A to dziwne w sumie, bo z tej strony mogę wyjść, a wejść tutaj nie mogłem. Hm. Trudno. Ja nie potrzebuję lampki. Proponuję iść do tego jeziora Utukłaku.
Jesteśmy... Gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy w składzie chemicznym. Spalarnia. Hmm. Hmm. Ha, chodźmy do jeziora Utokłak. Tam jest skład chemiczny. Jezioro Utokłak. Jezioro Utokłak. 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 Nie podoba mi się to. O, doggy style. Chodź tu. Z chęcią cię zabiję. O, tak, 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 chodź tu. Widzę cię, widzę cię. Chodź, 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 chodź. Ach. Podzielisz los swoich kolegów. O, pięknie. Myślał, że mi ucieknie. Hehe. Nie ze mną takie numery, chłopcze. Muszę mieć pewność, że nie żyjesz. O, tak, tak, tak. Dziwne to miejsce jest. Nie ukrywam. O, moja ulubiona zabawa w beczki. Ua! Niesamowita fizyka. Gdzie jest jezioro Utokłaku? Jest, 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 jest. To jest chyba najciekawsza lokacja w grze. Lubię ją. Bardzo fajnie się tu światło rozpowsz- <laughs> rozprzestrzenia. Hmm. <laughs> Joe Freeman. Hmm. O. O. Ciekawa historia, możecie sobie to przeczytać. O, flary i środki przeciwbólowe. No, przyda się. Na pewno się przyda. Spójrzcie, czy to nie jest wspaniały widok? Coś epickiego. Rzućmy tam flarę. Mam ich siedemnaście, to... Wow. Pie. Nie podoba mi się to.
I teraz to. I... Ha. Ua. Pięknie. O, w mordę. Zapomniałem o tym. Zapomniałem. O tak. Tutaj trzeba uważać. O, normalne. To jest normalne. Dobrze, że zapisałem. Trzeba tutaj naprawdę uważać na ten lód. Ej, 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 ja przecież żyję, przecież żyję, co jest? Hej, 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 hej. Ostrożnie. Tutaj trzeba być naprawdę ostrożnym. Najgorsze jest to, że... W sumie powiem wam, jak możecie uniknąć tego. Widzicie, tu jest takie... No, jakby to powiedzieć, nie widać. Au. Po prostu nie stójcie za długo na brzegu, bo wtedy wpadniecie do środka. O. Nowoczesna rękawica. Zaraz. Przecież ja mam... <laughs> Łom! Nie wychodź z doma bez łoma. Mm, nie tędy. Tędy nie wyjdę. Tędy wyjdę. Zaraz, w tamtą stronę. Cholera. What the fuck? Nie! Nie! Cicho, damy radę. Trochę większe skupienie musimy zachować i wszystko będzie w porządku. Pójdziemy tędy. Aha. Yes! Łom. No co mi łom? Powiedzcie... O, zapiszmy lepiej znowu, bo będzie potem jazda, jak znowu wpadnę gdzieś i się zabiję i będę musiał znowu tam łazić przez to jezioro. Nic ci nie pomoże powiedzieć, o co tu chodzi. Wracajmy stąd lepiej. W sumie dziwnie to wygląda, wejście takiej... Gdzie my teraz możemy iść? Utokłak zaliczone. Yy, spalarnia? Chodźmy do spalarni. To bardziej w prawo i pod górę.
Um, dobrze, idziemy. Tutaj trzymajmy się bliżej prawej. Tutaj i potem w prawo. Kilof tak na wszelki wypadek, ale widzę, że widzę, że się nie przyda. Hmm, użyjmy narzędzia. Ha! Trochę pomyślunku. <laughs> Co my tu mamy za miejsce?
Where are you, my shiny knight? Have you really made it this far? I wait and wait, and yet the pot never boils. I remain trapped in my den of iniquity. Perhaps the gods have toyed with me once more.
Dobra.
Sentenced me to yet more years in this place of eternal nightlight.
Wow.
But now, maybe my ill advice has ended you.
Wow, wow.
Have you rung death's doorbell? Please don't leave poor Red all alone once more, like all the others.
Spoko, Red, idę po ciebie. Nie przejmuj się. O nie! Fuck! Ale łajza. Ale ze mnie łajza. Co ja zrobiłem? Fuck! Trzeba być naprawdę... Trzeba być mną, żeby to zrobić. Ups. Jest! Kurde, drzwi się w drugą stronę otwierają. Zamknijmy się lepiej, bo... Nie, nie. Nie, nie, nie. No dobra. Tu nic nie ma w szafkach. Wow, całe laboratorium dostaliśmy do dyspozycji. Sznurek. Hmm, to się przyda. Zapiszmy, standardowo. Pojemnik. Pillsy. Pills here. Oczywiście standardowo zbiornik. Ło! Hehe, dreszczyk emocji. Tutaj jakaś książka i tak nieprzydatne. Ło, ło, ło. Ekstra. Połóżmy tutaj. Dobra, teraz jakie składniki połączyć? F z E, nie. F z A, nie. A z D. Nie. To jest gdzieś napisane w instrukcji, ale <laughs> notatki. Chwila, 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 wiem.
Książka o materiałach wybuchowych. Musimy dać ląd, nie? Nie. Nie. Czerwony fosfor i bar. Dajmy czerwony fosfor i bar. Eee, to jest chemika. Bar to jest trójka. Czerwony fosfor to jest piątka. Czyli dwójka i piątka. Czyli B i E. Tak? Dobrze myślę? Gdzie by... Ach. Fuck! Czerwony bar. E, to musi być C i fosfor. Nie wiem, E, fosfor jest... Fosfor jest niebieski, czyli F... No nie. Zaraz wracam. Już mam czas mieszać D z F. Nie mam pojęcia czemu. D z F. Teraz ostrożnie, bo musimy wyjść z tym. Tak, żeby tego nie, nie zrzucić. Jak to zrzucimy, to... Pewnie tak mi się uda to zrzucić, więc zobaczycie, o co mi chodziło. I za dużo tym nie trząść, bo jak za dużo będziecie trząść, to też wybuchnie. Zademonstrować wam? Nie działało. To idziemy dalej. Nie w tą stronę. Jestem hardcorem. O nie! <laughs> Nie w tą stronę. Dobra. To miało być tylko na pokaz. Lepiej już stąd wyjdźmy. Tak, możecie mówić, że lamię, że jestem lamerem, że nie potrafię grać, że nie wiem, o co chodzi. Piszcie co chcecie. Ja, ja sobie robię tylko... Wow, wow, wow! Najtrudniejszy part chyba, ale bym spadł. Red, już cię ratuję, nie przejmuj się. O Jezu, o Jezu. Dobra, dajmy sznurek. Zapalmy to. I spieprzać! Łada, łada, łada. Nie wiem, czemu tędy zawsze chodzę. Au! Yeah. Wow. Mam moje pilsy, wezmę sobie jeszcze je przed śmiercią. Drągala jakiegoś potrzebujemy. O, zamknięte. Zamknięte, zamknięte, zamknięte. Idziemy tam. <laughs>
Good evening. You, you, you actually came. There is much that should leave my throat box now, but the words elude me.
Posłuchajmy sobie, co ma do nam do powiedzenia.
You came, you are so pretty, but I have been bad. The underworld already beckons me, so I suppose one further misdemeanor will change little. It is false pretension and not guiding light with which I have led you here. I cannot give you the answers you want. You may wish to find what it is you seek, but that is a fiction. You cannot know what it is you sought through the vast leaden doorway, or else you would seek anything else in the world. No, the key stays with me, in here, so the life that has led me, horrible as it may be, is better still than the life that waits for you, hungry behind those doors. As replacements go, you shall be admirably abnormal. But you must wonder why this metal burning chamber is talking to you in a voice you knew only as Red. For it is I, your companion, residing within. You see, I have waited for this day so many years.
Tak, właśnie.
They won't let me die.
To jest spalarnia, a Red jest w środku.
They parts of my head are not my own, and I cannot take my life.
I teraz naszym wyzwaniem jest podjęcie decyzji, czy co my zrobimy dalej.
It is against the rules. Please, the pain has gone on for so long. All I wanted was a friend, but now the time for chit-chats and marshmallows by the fire has ended, and I hope that soon so shall my life. I have knocked on the death's door for so long. Please, let him invite me in for tea.
Słuchajcie, wyjść nie możemy, bo inaczej my się stąd nie wydostaniemy. Jeżeli ktoś zna jakieś alternatywne rozwiązanie tego, to piszcie w komentarzach. Jestem naprawdę ciekaw, jak wy to yy, roz-, rozkręciliście. Ja tu po prostu klikam niestety zapłon i... Ale w sumie to chyba jedyne rozwiązanie jest, roz-, jedyne rozwiązanie jest w tej części gry, bo w drugiej mamy możliwość wyboru, ale to oczywiście w drugiej części się wszystko rozwinie. Przykro mi, Red. No! Co ja zrobiłem? Ja! Ja! No, rozbiegnij! Przykro mi, Red. W sumie mały byłeś, Red. Chodźcie, złożymy go z powrotem. Żegnaj, przyjacielu. Śmierć za życie. Ja muszę przetrwać. <laughs> On był moim przyjacielem. Halo?
Zrobiło się przerażająco. Co jest na... Co jest za drzwiami? Red nie żyje. Wynocha. Nie ma z kim rozmawiać. Pozwól mi umrzeć, proszę. Nazywam się Red. Stąd z nami rozmawiał. Jego centrum dowodzenia. Mój najdroższy przyjacielu, jak się masz? Ja tak dobrze, jak można się tego spodziewać. Mam jednak pewne smutne wieści. Przeczytajcie sobie. Tom Redwood. Red. Lat czternaście. O cholera, co? czternaście lat? To jest niejadalne. Boję się naprawdę. O, biedny Red. Poor Red. No nie! No chyba sobie jaja robicie. What the fuck? Idźmy stąd. Wynocha. E, potrzebujemy drągala jakiegoś. Ciekawe. Witamy w schronie. Górna kasta cztery, szefu. Howard? Przecież to ojciec mój jest Howard. Przerażające. W mordę! Jak pierwszy raz w to grałem, byłem osrany po sam pas. Naprawdę. Naprawdę nie grałem w to później.
Teraz też jestem w sumie, bo kombinuję jak koń pod górę. Jezus Maria. Haha. Ostram się na rzadko. Ua! Ciąg dalszy nastąpi, moi drodzy. To już jest koniec pierwszej serii. Pierwszej części gry, przepraszam. To będzie chyba jeden z najdłuższych odcinków. dwadzieścia pięć minut. <laughs> Tak, spolszczenie dzięki P L Project. Projekt, w sumie to polska strona P L Project. <laughs> Boże! Zapraszam do słuchania muzyczki. Komentujcie, subskrybujcie, kciuków w górę nie żałujcie i do zobaczenia w kolejnej części gry. Na razie.